Kamery pan się wypowiesz, panie Darku.
Ja nic się nie będę nigdzie wypowiadał.
Nie, ja nagrywam.
No to pan nagrywa, no. Ja się nie będę odzywał.
No. Widzicie? Jakie płoty stawia sąsiad, pan Darek. Myślałem, że pan Darek jest akuratnym człowiekiem, a znów nie. Znów jest takim samym jak pan Andrzej N. Jedna szpyrka na jednej stronie jedziesz pan. Schował się pan, tak? Bo nie chce pan być na kamerze. Proszę bardzo. Proszę. Zasłaniają mnie światło. Czym więcej. Robią jak więzień. Zobaczcie. To jest człowiek uczciwy. Ale panie Darku, mówię panu, że na tym świecie pan dokuczasz mnie. Bo ja myślałem, że pan Darek będzie uczciwym, że będziemy w zgodzie żyć. A znów nie. Pozwoliłem panu tam, bo przyszło z urzędu do mnie, żeby ja odniósł się, czy masz pan prawo tam dobudowywać się, czy nie. Ja nic nie zgłaszałem na pana. Nic, zero. Nie byłem nawet w urzędzie. Kroki nie stąpiłem. Myślę, budujesz, buduj się sobie. Mnie to nie obchodzi tam. Ale płoty? Światło mnie zagradzać? To nie będziecie. Wiesz pan, panie Darku? To idzie w internet. Wiesz pan?
Niech sobie idzie w cały świat.
No i co pan myślisz? Na to jak ludzie powiedzą na to? Ohydny człowiek pan jest. Bo nie będę wulgarnymi słowami mówić, ale innymi słowami powiem. Ohydny pan jest. Tak. Pan nie jest człowiekiem. Pan w Boga nie wierzy w Matkę Boską. Bo żeby w Boga wierzył, to inaczej by postąpiłby.
Pan Boga pan nie wzywa na daremno.
Tak. Pan do kościoła chodzisz? Nie.
No właśnie pan nie chodzi, jesteś.
Nie. Panie kochany. Wiesz pan co? Ja do kościoła chodzę, bo kościołów jest dużo. Ale pan to nie na pewno.
A co ma pierdzi
Widzicie? Coraz to większe zagrożenie jest. Coraz to mniej światła mam. Zaraz może po wierzchu będę w więzieniu siedzieć. Nałóżcie kajdanki na mnie. Najlepiej, panie Darku. O, widzicie? To jest sąsiad. Sąsiad, który położył swego syna do ziemi. Leży na cmentarzu. Tak, bo takie same nazwisko. Razem uczył się w szkole 5 LO. Tak, ja tam pracowałem. On przychodził papierosy palić i z tego zmarł, a pan nie dbał o swego syna. Widzicie? O, o, o.